Jest z nami Michał Kita, witam.
Witam serdecznie.
Jak idą Twoje przygotowania do gali M M A ATTACK, która już piątego listopada, bo wiemy, że byłeś w Holandii i trenowałeś z Gegardem Mousasim.
No, przygotowanie to już jest ostatni etap, ostatni tydzień takich naprawdę ciężkich sparingów. Mamy tutaj obóz w Wiśle. Jest nas tutaj około trzynastu zawodników, przygotowujemy się do walk, są też goście z zagranicy, czterech Szwedów. Miał być co prawda tutaj Gegard z bratem, ale niestety nie wyszło. Szkoda, to, to strata dla nas. I tak jak mówię, po tym obozie już będzie tylko dwa tygodnie do walki, czyli czas na zagojenie jakichś mikrourazów, nieurazów, na odpoczynek, na podszlifowanie szybkości, taktyki.
Pod jakim względem treningi w Holandii są lepsze niż treningi w Polsce?
Ja mam bardzo ciężko tak naprawdę w wadze ciężkiej dobrych, odpowiednich sparring partnerów znaleźć i tam są, tak jak mówię, w Holandii jesteśmy wiele lat do tyłu pod względem treningu, przygotowań i, i tego są odpowiedni sparring partnerzy, przynajmniej dla mnie, ja tak uważam. I mieszkałem tam prawie trzy lata, trenowałem, czuję się tam prawie jak w domu, także mam gdzie jeździć, mam kogo odwiedzać, mam z kim trenować. Szkoda, że akurat w tych przygotowaniach nie było mojego trenera od stójki, który aktualnie przebywa w Stanach Zjednoczonych, no ale co się odwlecze, to nie uciecze.
Jesteśmy właśnie na zgrupowaniu w Wiśle i to już jest ostatni etap przygotowań, czy wracasz jeszcze do Holandii?
Nie, to już jest ostatni etap przygotowań takich ciężkich sparingów, treningów, ostatni tydzień i później już będzie to, co mówiłem wcześniej, odpoczynek.
Czy jest jeszcze taki jakiś element, na który, nad którym bardziej się skupiasz przed tą walką?
Nie, tutaj jeszcze jest ten tydzień, właśnie to tak jak mówię, to jest ten tydzień tych ciężkich takich morderczych treningów, ostatnie dwa tygodnie to już będzie świeżość, od nowa i taktyka przede wszystkim, taktycznie, jak podejść do walki i nad tym się będziemy skupywać na, przez ostatnie dwa tygodnie przed walką.
Jak wygląda twój taki plan treningowy? Chodzi o cały tydzień, bo dzisiaj jesteśmy z tobą tylko, tylko jeden dzień. I
E, tak naprawdę to będzie tak, poniedziałek i wtorek po dwa treningi, gdzie rano jest technika, a wieczorem sparingi. W środę rano mam trening biegowy, po południu odnowę biologiczną, czwartek, piątek powtórka i w sobotę kończę ostatnimi sparingami. Także w tym tygodniu dziesięć jedenaście jednostek treningowych.
Lubisz wymagających przeciwników? Czy twój rywal, y, na, z którym zmierzysz się na gali, która już piątego listopada, jest właśnie wymagający?
To nie znaczy, że ja lubię wymagających przeciwników. Ja walczę z tym, kim została mi przedstawiona propozycja i ja nie wybieram sobie zawodników. Jeżeli moje warunki się zgadzają, ja podejmę każde wyzwanie. Oczywiście tak się zdarzyło, że <laughs> mam na sw- swojej rozpisce bardzo mocne nazwiska i nie, nie unikam walki z nikim i Eddie Sanchez jest jednym z tych najmocniejszych zawodników, kiedy się kolwiek zmierzyłem.
Y, Nie jesteś troszeczkę zawiedziony, czy, że to nie będzie walka z Damianem?
Tak, tak, to mi głównie o tej walce chodziło, ale tak jak mówię, skupmy się teraz na, na najbliższym przeciwniku Eddie Sanchezem, a na tamto będzie jeszcze czas.
Występujesz tak trzeci raz przed polską publicznością. Czy robi to dla ciebie jakąś różnicę, gdzie występujesz?
Nie, nie robię różnicy. Nie przywykłem do występów w Polsce, bo większość walk stoczyłem za granicą, no ale cieszę się, że w Polsce i przed własną publicznością moi przyjaciele, moja rodzina mogą przyjechać mnie dopingować i mam nadzieję, że w końcu wygram.
No właśnie, życzymy ci, żebyś przerwał tą passę tych porażek i żeby właśnie ten trzeci występ w Polsce był dla ciebie udany.
Też sobie tego życzę i przez ostatnie trzy miesiące ciężko, ciężko na to pracowałem i właśnie się cieszę, że mogłem mieć tak długo czasu do tego, żeby przygotować się, bo zazwyczaj mam tylko kilka tygodni do, do walki, dowiaduję się w ostatnich momentach, jestem tak zwanym replacementem, czyli zastępuję kogoś, kto wystąpił w kontuzji. Wiadomo, z tego sportu żyjemy, z tym są związane pieniądze i nie jest, nie jest w stanie się człowiek non-stop być w takiej formie, żeby być przygotowanym non-stop do walki. Teraz miałem trzy miesiące, wiedziałem jak, współpracowałem z paroma osobami, którzy mnie przygotowali od fizycznie, kondycyjnie do tej walki i myślę, że będzie dobrze.
Powiedz jeszcze coś do, dla swoich fanów.
No moi fanów, moi fani zawsze będą moimi fanami. No tak jak mówię, obiecuję, że dam z siebie wszystko, a to jest sport. Zobaczymy. Wszystko zweryfikuję, w tym przypadku klatka i właśnie też dlatego cieszę się, że to jest klatka, a nie ring, że nie będzie żadnych niedomówień. Dla, dla zawodnika jest o wiele lepiej, że klatka nie wypadnie się z ringu, nie ma żadnych tych, jest bezpieczniej dla zawodnika. A dla moich fanów, no, trzymajcie kciuki za mnie.
Dzięki.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich.